Cześć wszystkim, dzisiaj krótki materiał, bo e, uwaliłem moduł do parkowania, do czujników parkowania P D C. E, chcę Wam pokazać w tym materiale, gdzie on się znajduje. A konkretnie znajduje się na uchwycie od B C M A i dokładnie tutaj w tym miejscu. Ma takie fajne, cieplutkie, suchutkie miejsce. Tu jest, zobaczcie, taki zaczepik. O, może dam radę jedną ręką. O, dam radę. I jest. Jest, jest sobie w takim pudełeczku. Kosteczki podmieniamy, kodujemy, adaptujemy i modlimy się, żeby nowy działał. Należy pamiętać, żeby w miarę możliwości moduł pochodził z takiego samego auta za trójki. Wtedy możemy uniknąć zabawy z parametrami i tego typu innymi rzeczami. Także to tyle ode mnie. Trzymajcie się, miłego dzionka. Na razie, hej.